Odkąd jestem na YouTubie, czyli ponad dwa lata, temat moich włosów od czasu do czasu się pojawia, a w sumie systematycznie. Myślę, że nadszedł ten czas, aby rozprawić się z tym problemem kobiecej, powiedziałabym, nazwałabym to włosy, wojna kobieco-kobieca. Autentycznie, bo naprawdę niektóre komentarze to już jest wytoczenie ciężkiej artylerii. Mogę się dzisiaj mylić, bo strasznie boli mnie głowa, ale że panowie na sąsiedniej budowie dzisiaj mają dzień wolny, a zwyczajowo sześć dni w tygodniu wygląda to tak.
Dla wszystkich, którzy pytali, czemu krzyczę.
No właśnie, więc proszę mi wybaczyć, dzisiaj mogę bardziej się mylić niż zwykle i w ogóle wyglądam okropnie, ale tak jak mówię, to jest jedyny dzień, w którym jest cicho. Więc zabierajmy się. Jedna z komentujących pań poradziła mi, aby włosy przyciąć do ramion. Wyobraźmy sobie, że to są moje włosy przycięte do ramion. No mnie się osobiście to nie podoba, wyglądam jak lew z filmu Madagaskar. No po prostu mi się nie podoba. Dwa. Noszenie cały dzień w ten sposób y, trochę mnie... To nie jest mój styl, ponieważ y, nie, nie mam ochoty ani czasu cały dzień bawić się w ten sposób z włosami, bo po prostu to nie jest mój styl, chociaż powiem szczerze, że dawno, dawno temu, w latach jeszcze dziewięćdziesiątych albo na początku tego stulecia, stojąc w kolejce w delikatesach w rynku głównym, pamiętam wtedy jeszcze były delikatesy, teraz jest Biedronka, i miałam kucyk, taki kucyk i coś tutaj poprawiłam, że tak jakoś machłam i pani z tyłu wyskoczyła na mnie z wielką buzią, żebym przestała machać tymi włosami. No więc o, y, wydaje mi się, że chyba faktycznie takie ciągłe a poprawianie włosów i zwracanie na siebie uwagi, no chyba nie jest w moim stylu, ale oczywiście jeżeli ktoś ma taką potrzebę, no to oczywiście. Wydaje mi się, że w tej formie wygląda to w miarę poprawnie, tyle że tak jak mówię, to nie jest zgodne z moim charakterem i z moim rodzajem pracy, którą wykonuję i z rodzajem w ogóle aktywności życiowych, więc ta forma nie. Ale idźmy dalej. Jedna z pań zasugerowała, żeby w ogóle ściąć włosy na króciutko i jeżyk. I też jak to... Znaczy, zwyczajowo tak się powinno postępować, tak mi się wydaje, że kiedy się przekracza pewną kolejną pełną liczbę, no to wtedy się trzeba zastanowić nad swoim wizerunkiem, czyli zmiany jego wizerunku, albo udoskonalenie, albo czegoś odjąć z tego naszego wizerunku. I ja oczywiście też tak miałam co dekadę.
I również przeszło mi przez myśl, aby ściąć włosy. Po pierwsze dlatego, że będzie mi bardziej poręcznie, nie będę musiała nosić, nie wiem, gumeczek, spineczek i opasek, które są, jak to też wspomniała jedna pani w komentarzu, infantylne. No, więc dochodzimy do tych właśnie krótkich włosów i też się nad nimi zastanawiałam. Tyle, że moje włosy są i kręcone, i dość takie ciężkie, i mało podatne na mm, kręcenie, na cokolwiek, na robienie z nimi cokolwiek, więc musiałby to być taki faktycznie jeżyk, no ale co mi za, za jeżyk, jak on by się kręcił, wyglądałabym jak taki przycięty baranek, prawda? Jedna z pań też w komentarzu zasugerowała, żeby używać prostownicy. No, powiem szczerze, że nie mam ochoty spędzać godziny rano, aby te włosy prostować codziennie i tak dalej. No może by jakaś laminacja chwilowo, jakby to powiedzieć, ograniczają mnie fundusze, ale może się zgłosi jakaś firma, która będzie chciała wylaminować, czy jak to się nazywa, moje kręcone włosy. A to tak y, żartuję. No więc jedźmy dalej. Co z tymi włosami? Fakt faktem, muszę się również jeszcze przyznać, że moje włosy, y, odkąd pamiętam, były problemowe. W liceum pani dała mi pałę z majcy, argumentując ją w ten sposób, że wkurza ją, że wkurzają ją moje włosy, czyli warkocz. No więc moja mama poszła się zapytać, o co chodzi z tym warkoczem i ta powiedziała, że wkurza ją mój styl ubierania, to znaczy się mundurek szkolny, czyli fartuszek z białym kołnierzykiem, to ją wkurza i ten warkoczyk. Na co moja mama powiedziała, no ale no ja nie wiem, co mam pani odpowiedzieć, i wyszła z, z pokoju nauczycielskiego i powiedziała do mnie tak: Małgorzata, będziesz miała pałę z majcy, zostaniesz w trzeciej klasie. Na ten argument ja nie mam antyargumentu. Po prostu. No więc wiem, że moje włosy ludzi wkurzają. Oczywiście dzieje się to z wielu powodów, zazdrości. E, no zazdrości, no przede wszystkim zazdrości. Raz spotkał mnie bardzo przedziwny, mm, znaczy spotkało mnie bardzo przedziwne zdarzenie. Mężczyzna, który znał mnie z młodości, tak właśnie okres liceum, coś w tych klimatach, mm, spotkał mnie, kiedy miałam, byłam już po trzydziestce. No oczywiście nie ma się już takiego świeżego wyglądu nastolatki i pan się rozpłakał i powiedział, co się stało z moimi włosami. No fakt faktem, po trzydziestce zaczęły mi wypadać z różnych powodów. No więc jak panie widzicie, włosy potrafią wzbudzić w człowieku ogromne, ale to niesamowite pokłady różnych emocji. Pamiętajmy również, że kobiety mają włosy długie i przynajmniej miały w zamierzchłych czasach, dlatego że włosy oznaczają witalność i dlatego też wikingowie mieli długie włosy i warkoczyki, to samo w Szkocji, ponieważ oni są potomkami wikingów, tak przynajmniej twierdzą. I włosy dodają siły witalnej, więc czym dłuższe włosy, tym nasza siła witalna, tak ogólnie w przyrodzie, jest uważana za większą i silniejszą. Więc może dlatego włosy są takie bulwersujące w dzisiejszych czasach, że każdy ma inny, inny, inne pojęcie na temat moich włosów. No ale dobra, idźmy dalej. Więc już jak już ścięłam te włosy, naprawdę proszę mi uwierzyć, że już wielokrotnie rozważałam, aby y, ściąć całkowicie włosy i zrobić się jak Sinead O'Connor. Ale uświadomiłam sobie, że tutaj gdzieś mam jakieś takie, takiego coś tutaj znalazłam, coś we włosach i myślę sobie, nie, to będzie nieładnie wyglądać, a jak są włosy, to to będzie zakryte, prawda? No właśnie. No, więc idźmy dalej. Ostatnio wyczaiłam jakąś chiński sklep, TEMUPOLAND czy coś i znalazłam bardzo tanie peruki, oczywiście syntetyczne, ale od czegoś trzeba zacząć. Więc pozwolę sobie na wizji, tak jak mówię, najtańsze jakie były i, i są to naprawdę takie syntetyczne z żyłki prawie że, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, jak będę wyglądać w różnych fasonach. Niestety mam tylko dwa fasony, ponieważ reszta wydawała mi się, że będzie... Nie, nie będę się czuła zbyt dobrze, a te krótkie peruki były po prostu takie staromodne, więc no tak powiem, staromodne, więc no nie bardzo. Myślałam również, aby zajść do sklepu z perukami. Jest kilka takich sklepów w Krakowie koło naszego szpitala mm, onkologicznego. Ale sobie pomyślałam, że może to być troszeczkę niesmaczne, prawda? Bo przecież jednak utrata włosów prze, przez kobietę z powodu zwłaszcza choroby, no jest to traumatycznym przeżyciem, więc pomyślałam sobie, że może takie, taki głupi filmik, czy dobrze mi w tej fryzurze, czy w tej, będzie może niesmaczny i niekoniecznie, bo jednak pamiętajmy, że utrata jakiegokolwiek atrybutu kobiecego w czasie tak strasznej choroby, jak jest rak jakikolwiek, dla niektórych kobiet jest nie do przeskoczenia i wręcz popadają w depresję. No więc może taki błahy powód, czy mam obciąć włosy, czy nie i czy dobrze mi w takiej fryzurce, czy w takiej, to jest w takich sytuacjach po prostu niesmaczny. Ale zaczynamy. Kupiłam sobie takie coś, co w sumie mogłam zrobić z pończochy. Naprawdę, ale no dobra, jako człowiek, że nie wiem, to dostałam pończochę, ale jakby w wersji szerszej.
Nie wiem, jak to nałożyć, ale myślę, że to tak po prostu jak zwykła skarpeta. Tak myślę. Oczywiście od razu mówię, że wzięłam wszystkie najtańsze rzeczy, ponieważ i wiem, że nie będę tego używać. No, z wielu powodów. A z, przede wszystkim dlatego, że ilość moich prywatnych włosów jest tak duża, że tak naprawdę musiałaby być peruka bardzo dobra, żeby ukryła te wszy-, ten, wiecie pani, ten wielki taki turban z tyłu. A takie peruki kosztują już ponad tysiąc złotych, więc dla zabawy, wybaczcie pani, nie będę inwestować takich pieniędzy. Pierwsza peruka, taka naprawdę syntetyczna, wybrałam ją dlatego, że kolor jest mniej więcej zbliżony włosów do moich. Jest grzywka, a ja w dzieciństwie miałam grzywkę. Tak, nie uwierzycie pani, jako dziecko miałam grzyweczkę, mamusia mi robiła grzyweczkę. E, no więc tak, nie wiem, jak się tym obsługuję, ale spróbujemy coś z tym zrobić. Długo mi to zajęło, żeby z tym walczyć, ale zobaczcie panie, wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie wyglądam i pani, która mówiła, żebym przycięła włosy do ramion, miała całkowitą rację, tylko że nie wzięła pod uwagę, że nie będzie mi się chciało walczyć codziennie godzinę czy tam ileś z włosami, żeby były proste i tak. Niestety peruka jest tania, więc <laughs> syntetyczna i nie ma za dużo, jakby to powiedzieć, tych włosów, więc no widać, że tutaj coś mam pod spodem. No to jest taka dla zabawy peruka, tak naprawdę dla zabawy, chyba na Sylwestra czy coś tam. Jak ona przyszła, to była bardzo ładnie tutaj ułożona, ta grzyweczka tutaj była. Teraz nie mogę dojść do porozumienia z włosami i tak dalej. Ale wydaje mi się, że wyglądam ładnie i ciekawie, chociaż myślę, że większość osób by mnie nie poznała, po prostu by mnie nie poznała. Ale mnie się osobiście podoba. No tylko tak jak mówię, trzeba by to kupić lepszą perukę, ale ogólnie rzecz biorąc nie jest głupia. Włosy są mniej więcej zbliżone do mojego prawdziwego kolorytu. Mnie się podoba. Czy jest modna ta <laughs> fryzura? Nie wiem. Być może tak. Były jeszcze takie fryzury, takie same, tylko tak pofalowane tutaj, taką jakby gofrownicą, ale tak delikatnie, jak są modne, tylko tak na dwa czy trzy razy. Były też takie, ale kosztowały oczywiście dużo więcej. Tak jak mówię, jeżeli ktoś ma mało włosów, to jak najbardziej, ale przy moich dużej ilości włosów niekoniecznie. Nie wiem, czy bym się odważyła iść na ulicę, dlatego że tu widać, że to jest syntetyczna peruka, ale jeżeli za-, <laughs> bawimy się, w czym będę dobrze wyglądać, to w tej mniej więcej się dobrze czuję.
Dobrze się czuję. Hmm. I ta długość mi nie przeszkadza, chociaż te włosy mnie wkurzają, ale to dlatego, że są syntetyczne. Grzyweczka bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba i grzyweczkę przy obecnym stanie czoła bardzo chętnie bym posiadała. Ale tak jak mówię, moje włosy są niezbyt nadające się na grzyweczkę. Zwłaszcza taką pofalowaną. No nie cierpię, po prostu nie cierpię. Dobra. E, bardzo mi się naprawdę podoba. Wyglądam jak... E, Na pocz- w latach dziewięćdziesiątych Barbara Streisand takie miała włosy. Nawet w pewnym momencie Julia Roberts miała takie włosy. Wow, fajnie, czuję się kobieca i seksowna. Dobra, spróbujmy drugą. Tylko że tak jak mówię, druga jest naprawdę badziewna. Strasznie badziewna, ale no, od czegoś trzeba zacząć. A jeszcze dodam, że kupiłam sobie takie, takie coś, żeby to y, trzymać, ale nie potrafię złożyć. No, jak panie słyszałyście, pała z majcy, więc no u mnie zmysł, e, zmysł praktyczny nie istnieje. A jeszcze tak zauważyłam, że one się elektryzują. To może trzeba to jakoś tak, nie wiem, jakimś sprayem na elektryzację czy coś, bo widzę, że mm, jakoś tak idą do góry, o, elektryzują się. Ale widzicie panie, już teraz przynajmniej wiemy, że we włosach do ramion jest mi całkiem poprawnie. I to jest zupełny badziew, ponieważ po pierwsze widać, że tutaj to jest, no to nie jest prawdziwa grzy-, przedziałek, ale gdyby się na przykład zrobiło tak, bo mniej więcej tutaj są kolorystycznie, prawda, kolorystycznie i tutaj na przykład e, w taką jakby opaskę szero-, szerszą dać, prawda, to może by coś z tego było, bo no tak, to, to w ogóle nie wiem, co to jest. Jakbym tak, tak, co, co to w ogóle jest? I tutaj właśnie takie, ten loczek taki jest modny, ale jak Państwo widzicie, ta jest ewidentnie do zabawy. Ewidentnie do zabawy, chociaż e, jak patrzę w lustro, to wydaje mi się, że one są za siwe, za białe do mojej cery, ale kiedy patrzę w kamerkę, to wydaje mi się, że nie ma tragedii. Jednak fakt faktem pozostaje, panie, które radziły mi, żebym ścięła do ramion, miały rację, czy to będą proste włosy, czy falki, nie jest źle. To tylko i wyłącznie ode mnie już teraz zależy, czy się odważę i będę uważać, u-, używać tej gofrownicy czy czegoś tam i czy yy, będę, yy, przyzwyczaję się do yy, takiej objętości, bo gdyby były takiej objętości, to nie ma problemu, wszystko byłoby w porządku. No dobra, kończąc, bo jest i tak jest bardzo długi filmik, jak Panie widzicie, czasami dobrze posłuchać czyichś rad, konstruktywnych oczywiście, i bardzo fajnie, tyle że ja i tak nie obetnę włosów na razie, bo mój tryb życia nadal nie pozwala mi na spędzanie tylu, a, no, takiego długiego czasu y, na upinaniu włosów. Dwa, kompletnie tego nie umiem.
Ponieważ nikt mnie tego nie nauczył w domu. Po prostu nie <laughs> nauczyła mnie mama, bo ona miała po moim urodzeniu już krótkie włosy i po prostu chodziła do fryzjera, tam one się same układały, więc nie było też potrzeby. Ja zawsze warkocz, więc no to cóż można robić. No właśnie, więc jeżeli mamy, ma, mamy mamę, która y, dba o to, żebyśmy umiały takie różne rzeczy robić, to jest to duży plus, ponieważ ta nasza kobiecość y, może się, jakby to powiedzieć, rozwinąć i jesteśmy takie bardziej kobiece, grzeczne, seksowne i tak w ogóle. No właśnie, i to wszystko zależy od tego, co, jak nas się wychowuje i jak, i co wynosimy z domu. Ja dziękuję za oglądanie. Mam, mam nadzieję, że się Panie dobrze bawiłyście, bo przecież jest to taki rozrywkowy filmik, a nie i naukowy. No, więc tych wojen kobieco-kobiecych w naszym życiu jest tak wiele i musimy tak wiele batalii, musimy tak wiele batalii toczyć. Czasami musimy przegrywać, czasami musimy wygrywać. Jest to kwintesencja kobiecości, ale czy to jest zdrowe? Nie wiem. Nie wiem też, czemu my kobiety częściej jesteśmy naszymi własnymi wrogami, a przecież stoimy po tej samej stronie barykady przeciwko facetom, a jednak same sobie podkładamy świnie, czy same sobie podkopiemy dołki. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych filmików.